Witam, tu Arab dziewięć siedem osiem. Chciałbym przedstawić wam gameplay do gry Dragon Age Początek. Jestem, y, jest to mój drugi filmik, więc proszę o też wyrozumiałość. Proszę o dobre komentarze i subskrypcje. A więc zaczynajmy. Sama gra jest super, naprawdę. Fabuła i wszystko jest fajne. Grafika ujdzie, że tak powiem. Na pewno teraz już są lepsze grafiki i tak dalej, ale na, nie ma co, nie ma co narzekać. Mamy tutaj, a zawsze, przeważnie jesteśmy czterema postaciami. Każda postać ma jakieś różne magiczne rzeczy, może robić. Proszę, tutaj mamy jedynką i tak dalej, jedynką, dwójką, trójką, szóstką, piątką, czternastką i tak dalej. Mamy różne rzeczy, które możemy robić. To jest mój dwarf. Na początku można wybrać, kim się chce być. Ja jestem dwarfem. Do mojej drużyny dołączył też Alistair. Alistair jest człowiekiem, ma tutaj różne magiczne rzeczy. Stan dołączył, był uwięziony w jakiejś klatce. Uwolniłem go, potrzebo-, potrzebowałem go, no i mam go. Widzimy, poprosiłem królową, żeby mi go wypuściła, wypuściła. Też ma różne magiczne rzeczy. I mam też Morrigan. Ona jest magiem, że tak powiem. I ma jak najwięcej, ma jak widzimy najwięcej tych różnych magicznych rzeczy. No ale dobra, jeszcze co do gry, chciałbym wam pokazać. Patrzcie. Mamy tutaj wszystkie mapy postaci, kto kim jest i tak człowiek, na Morrigan, ja jestem dwarfem, krasnoludem raczej, krasno, krasnoludem plebecjuszem. Przepraszam, że dwarfem powiedziałem, pomieszałem się z inną grą, grą. Tak naprawdę jestem krasnoludem, o mamy Alistaira, widzimy, jest wojownikiem, mamy wszystko tutaj pokazane. Stan jest też wojownikiem, mamy jego magię, mamy jego siłę i tak dalej pokazane. Dobra, przejdźmy dalej. Zaklęcia i talenty. Po każdym ukończonym poziomie można dodać sobie talent lub zaklęcie. To jest moim zdaniem to samo. Mamy tutaj wojownik, dla wojownika są takie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Można oczywiście dać, jak ktoś, z, jak ktoś jest wojownikiem, można dać sobie oczywiście łucznictwo. To nie zależy, to po prostu jaką dziedzinę chciałbyś bardziej swojego, swojego yy, gracza, swojego gracza, co ja gadam, swoją postać bardziej wyszkolić, w jakiej dziedzinie. Tutaj mamy Adriano, czyli mój krasnolud, tutaj mamy Alistaira, tutaj mamy Stana i Morrigan. Patrzymy dalej na umiejętności. Umiejętności też można po każdym ukończonym poziomie można dodać umiejętność każdemu, który ukończy poziom. Adriano i tak dalej, Alistair i tak dalej. Dobra, to jest już tak mniej, mniej ważne. Mamy ekwipunek. Tutaj mamy ekwipunek pokazany całościowo, ogółem, cztery osoby razem. A tutaj mamy pokazany, jaki ma jedna osoba. Widzimy, tutaj jest Alistair, co on ma na sobie i tak dalej. Stan, Morrigan i Adriano.
Adriano, tutaj mam też obrażenia, jakie ma. To dostał o, o obniżenia, obrażenia od ataku. Ma jakieś tam problemy z okiem. Ma tutaj, dokładnie jest napisane, uszkodzone oko, ale nie wiemy, co, do, co on dokładnie ma, wiadomo. Alistair, Sten i tak dalej. Dalej, dzienniczek. Dziennik. W dzienniku mamy napis napisane bieżące nasze zadania. Mamy ukończone zadania napisane w dzienniku. Mamy kodeksy różne. Mamy historię rozmowy każ z każdym, który, którego napotkaliśmy i z nim rozmawialiśmy. I mamy też zawartość do pobrania, którą można sobie pobrać. Jak ktoś będzie miał oczywiście wersję kupioną, nie pirata. Piractwo oczywiście nie po, nie, nie, nie lubię. Żeby, za, żeby grać taką grę, to trzeba ją kupić. Nie po to inni ją robili, żeby inni sobie wystawiali i męczyli się nad tym, żeby inni sobie za darmo ją brali. Tego to piractwo potępiam, naprawdę. Mamy tutaj mapę, jest gracz, członek drużyny, wszystko mamy pokazane, gdzie co jest. Naprawdę, mapa bardzo poręczna. Taktykę. Taktyka to jest mniej więcej, który gracz co teraz ma robić i tak dalej. Czy ma iść za tobą, za tym przewodniczącym, czy nie. Idziemy dalej. Ustawienia, znaczy główne menu. To główne menu to jest takie mniej potrzebne, że tak powiem, bo do gry to prawie w ogóle nie jest, ale żeby wczytać jakąś, jakąś inną grę, to bardzo przydatne. Nie lubię chodzić Morrigan, wolę Alistaira. Naprawdę bardzo fajnie mi się nim gra. Jestem teraz w zamku Redcliffe. Mam y, pomóc im ochronić przed, przed mrocznymi pomiotami. Widzimy, tutaj jest milicja, milicja. Tutaj mamy żywe trupy, to inaczej mroczne pomioty, tak na to tutaj mówią. Pokażę wam teraz, co najbardziej lubię w tej grze. Cios tarczą, proszę zobaczyć. I on leży. To mi się najbardziej podoba w tej grze, że tak powiem. Ale żem se kawała walnął. Dobra. Idziemy dalej. Następnego lejemy pieska. Widzimy tutaj, można używać wszystkich tych zaklęć, tych, tych czarów i tak dalej. No ale to wyjdziemy, to, to, to za czar, jakaś drwina, jakieś coś tam. Nie lubię za bardzo tych czarów. Najbardziej, jak mówiłem, spodobał mi się, o, pomożemy temu, spodobał mi się ten yy, uderzenie tarczą. O, widzimy. Ciężko jest tą grę, ten akurat moment przejść, bo widzimy, cały czas dochodzą, tu dochodzi jeden, tu dochodzi, tu dochodzi. Cały czas dochodzą inni te żywe trupy dochodzą. I to jest naprawdę ciężko przejść to.
Uwierzcie mi, jak zagracie, to zobaczycie sami. A przy okazji bardzo polecam tą grę. O kurde, nie zauważyłem, że już mi dwar wpadł. No ale to po każdym przejściu misji to wszystko się odnawia, wszystkie te, więc powinien dalej żyć. Pokażę wam jeszcze jeden cios tarczą. O. I dostał. No i to chyba na tyle. O, już mi Moringan padła. I to chyba na tyle. Pokazałem wam grę Dragon Age początek. Chyba z dobrej strony, tak mi się wydaje. Pokazałem ją z dobrej strony i mi się wydaje, że to będzie chyba na koniec. Bardzo polecam do kupna tej gry. Proszę o dobre komentarze. Miejcie to na uwadze, że jestem dopiero nowym let's playerem i gameplayerem. To jest y, mój drugi filmik. Pierwszy był o Tibii, też bardzo polecam. Dziwny zbieg okoliczności, no ale nikomu się to nie zdarzyło w Tibii. Ale z, tamten to był inny let's play. To był te, te, teraz jest to. Teraz jest ten gameplay. Zapraszam was na mój profil, oczywiście subskrypcja jest też bardzo mile widziana, komentarze, łapki w górę, fajne. Zapraszam i dziękuję za, za różne rzeczy, subskrypcje. Żegnajcie. Tu Arab dziewięć siedem osiem. Siema.